Na Madame Web nie czekał chyba absolutnie nikt, a już tym bardziej nikomu nie będzie chciało się iść do kina, no poza paroma osobami, których nie odrzuciły zwiastuny i ostatnie filmy Marvela, a szczególnie filmy Sony, które były jakie były. Ja jednak wybrałem się do kina, więc stwierdziłem, że zrobię z tym coś pożytecznego i nagram wam omówienie spoilerowe. Z jednej strony zrobię to dla ludzi, którzy już ten film widzieli i chcą posłuchać, co o nim sądzę, no a z drugiej, i pewnie będzie to większość, robię ten film dla ludzi, którzy nie widzieli tego filmu i na razie nie zamierzają go zobaczyć, ale chcą wiedzieć, co tam się wydarzyło, bo nie wierzą, że tak złe opinie mogły być o tym filmie. Chociaż pewnie wszyscy wierzą i po prostu chcą się dowiedzieć, co takiego się tam wydarzyło. Dlatego teraz omówimy sobie wszystkie wątki w tym filmie punkt po punkcie, bo jest tego naprawdę dużo i jest naprawdę źle. Także cóż, zapraszam. Na samym początku pogadajmy o rzeczy, która bawi mnie chyba najbardziej w ramach tego filmu, czyli o kampanii marketingowej, a konkretnie o tym, jak zapowiadała nam film, którym nie jest. Otóż, jeżeli widzieliście zwiastuny albo plakaty, to wiecie, że bohaterki drugoplanowe pojawiają się w kostiumach. Nie wiem, czy kojarzycie, ale między innymi kilka postaci miało dostać swoje kostiumy, były nawet sceny walki w ramach zwiastunów, czyli zapowiadano nam, że tak, dostaniemy te bohaterki, które znamy z komiksów, na wielkim ekranie. Zresztą między innymi Sydney Sweeney, grająca jedną z nich, wypowiadała się, że cieszyła się, że dostała tę konkretną postać i nawet zadbała o to, żeby wisiała głową do dołu, aby odtworzyć to, jak wyglądało to w komiksach. Zresztą ta jedna wstawka marketingowa była nawet dość daleko idąca, bo faktycznie uzyskała nawet sporą ilość wyświetleń. I ja szczerze mówiąc złapałem się na tym, że okej, może ten film nie będzie najlepszy, ale jeżeli aktorka mówi o tym, że ważne było, aby odwzorować to, jak jej postać porusza się na wielkim ekranie, względem tego, jak pojawiała się w komiksach, no to okej, może coś z tego filmu wyjdzie. Tylko wiecie, co jest najzabawniejsze? Bohaterki tak naprawdę w ogóle nie pojawiają się w kostiumach w ramach tego filmu, bo tak naprawdę w ogóle nie mają mocy. Otóż, jeżeli nie widzieliście tego filmu, to od razu mówię, no to wygląda to tak, że w pierwszym momencie pojawiają się w ramach jakiejś wizji Ezekiela, która pokazuje nam, że on zginie i zostanie zamordowany przez wszystkie trzy bohaterki działające razem. Natomiast drugi moment, kiedy widzimy, to na końcu filmu, kiedy Cassandra Cain tłumaczy, że nasze bohaterki kiedyś posiądą moc i widzimy kilka wstawek, gdzie walczą z jakimiś przestępcami, a potem radośnie stoją na zakończenie filmu razem, gdzie pomaga im Cassandra Cain. I to jest koniec filmu, w sensie tak, w ogóle nie widzimy tych bohaterek w kostiumach, bo nawet nie mają mocy. Jeżeli liczyliście na to, no to cóż, przeliczyliście się tak samo jak ja i tak samo jak wszyscy, którzy pójdą na ten film i będą liczyli na to, że zobaczą te bohaterki w akcji, no bo nie zobaczą.
I żeby nie było, to nawet sprawdziłem specjalnie zwiastun drugi raz, aby sprawdzić, czy może faktycznie nie szczuli tymi bohaterkami. No i można powiedzieć, że nie szczuli, ale to dlatego, że nie mieli więcej materiału, bo właściwie wszystkie sceny z ich udziałem, w ramach tych kostiumowych oczywiście, pojawiają się bezpośrednio w zwiastunie. Chyba nawet nie ma jednej sekwencji walki, która nie pojawia się w zwiastunie, a pojawia się w oficjalnym filmie. No może po Kasa- poza Cassandrą Cain, ale jest to zrozumiałe z uwagi na to, że bohaterka na sam koniec traci wzrok i trzeba byłoby pokazać, że ej, ona już nie ma wzroku, więc nie wiem, musieliby to jakoś wykombinować. No ale poza nią tak naprawdę wrzucono tutaj wszystko. I nie wiem, jak oni potem zamierzają sprzedawać jakieś soczki czy inne duperele, które mieli sprzedawać właśnie z wizerunkiem tych postaci w kostiumach. Naprawdę nie wiem, kto tam stał za tymi decyzjami, ale trzeba przyznać, że kreatywny był. Zostawiając już te bohaterki w spokoju, przejdźmy do czegoś, co jest moim zdaniem równie zabawne, czyli powiązania ze Spider-Manem. Otóż jakiś czas temu wyszły plotki o tym, że scenariusz był kilkukrotnie przebudowywany, co najpierw powiedzieli skuperzy, a potem w sumie potwierdziła Dakota Johnson, mówiąc, że no w sumie to kiedy przyszła, scenariusz wyglądał w jeden sposób, ale właściwie kiedy już mieli wchodzić na plan, to scenariusz był drastycznie zmieniony. Otóż według skuperów zmienili się przede wszystkim wszystkie nawiązania do Spidermana jako postaci i ogółem całego lore. Między innymi mówiono o tym, że na początku miał się pojawić slogan, ten słynny slogan, że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność, no ale w pewnym momencie stwierdzono, że nie, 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 nie będziemy tak robić, powiemy, że z wielką odpowiedzialnością wiąże się wielka moc. Potem zmieniono, że nie będzie tutaj Spider-Manów, czyli po prostu jako Spider-Manów, że nazwy, no to będziemy mówić Spider-People albo jeszcze jakieś inne dziwne nawiązania tylko po to, żeby nie używać nazwy Spider-Mana. Jak na moje, ma to nawet sens, ponieważ ktoś zobaczył, że ten film będzie naprawdę zły i stwierdził, że lepiej już nie mieszać, już jakby nakręćmy, bo nakręcimy, bo już pewnie kontrakty podpisane, ludzie zaczęli robić, no już tam, wiecie, kostiumy pewnie weszły, dlatego też Ezekiel ma swój strój, ale o tym zaraz. No i dobra, no w razie czego to się tam kogoś przerzuci, jak się ludziom spodoba, no ale już jakby nie mieszajmy, zostawmy to sobie tak odłogiem, niech se tam Madame Web będzie, ale w-, jakby nie wiążmy tego z niczym, tak? I jakby taki był plan, wszystko co się dało pozmieniano. Mówię, cytat zmieniono, nazwy zmieniono, no ale nie dało się zmienić jednego. Pojawia się tutaj wujek Ben, który jest absolutnie po nic. Ta postać w sumie jest, bo jest. Ona na początku ma się pojawić tylko po to, żeby powiedzieć, jaka jest nasza główna bohaterka. Potem w sumie chodzi, że jego tutaj siostra czy ktoś jest w ciąży, no bo wiadomo, że Peter musi się narodzić. I w zasadzie to nie wiem, po co ten wątek, bo tak, Peter Parker się tutaj rodzi, Ale nikt wprost nie chce powiedzieć, że będzie to Peter Parker. Co więcej, w pewnym momencie jest zabawa w to, że musimy zgadnąć imię tego dziecka, a właściwie nasi bohaterowie zgadują to imię i kiedy to imię ma paść, to nagle jest takie idealne cięcie, żeby pograć, że ha ha ha, nie wiecie, czy to jest Peter, czy może na przykład, nie wiem, brat Petera, a może w ogóle to nie jest, nie jest matka Petera. Jezu, ten, te nawiązania są po prostu straszne i ja widzę, że ten film strasznie stoi w rozkroku. On strasznie chciał wiązać się ze Spider-Manem jako z Peterem Parkerem, ale mocno to nie wyszło i finalnie jest takie coś, co trochę chce, ale trochę nie chce. To są, wiecie, jak te produkcje C W, które właściwie chcą być bardzo silnie powiązane z Ligą Sprawiedliwości i czasem nawet użyć konkretnie nazwy jakiegoś bohatera, ale tak w sumie to Liga Sprawiedliwości nie chce ich i dlatego nigdy się tam nie pojawią. I dosłownie to jest podsumowanie Madame Web. Następnym punktem na mojej magicznej liście jest mistycyzm, czyli właściwie zabawa z pająkami, której absolutnie nie rozumiem. Otóż w każdym Spider-Manie był wątek, że ten pająk w jakiś sposób się pojawia, ale ma być jeden pająk tylko po to, żeby Peter był jeden, żeby był jeden Spider-Man na całym uniwersum, no ewentualnie ma się pojawić Miles Morales i tak dalej. No ale w gruncie rzeczy ma być to unikalny pająk. Natomiast tutaj od samego początku widzimy, że jest wielka wyspa, na której jest masa pająków, które w ogóle latają, jest ich, nie wiem, kilkaset, może nawet kilka tysięcy i te pająki w sumie dają każdemu zdolność wybraną. Ezekiel na przykład ma klasyczne zdolności, czyli wzmocnienie siły, szybkości i tak dalej. I z tego co rozumiem, to kult, jaki stworzył się wokół tych pająków, też takimi zdolnościami dysponuje, czyli po prostu mamy tę większą szybkość, większą siłę i spoko. No ale na przykład już nasze bohaterki drugoplanowe, które dopiero zostaną ugryzione przez te pająki, czy nie wiem w jaki sposób zyskają swoje zdolności, bo nigdy nie będzie to wytłumaczone. No ale te bohaterki mają na przykład strzelać laserami. I teraz jest to zdolność nadana przez te pająki, czy te pająki mogą nadać tylko takiej zdolności? Bo o ile Cassandra Cain jeszcze ma to wytłumaczone, że ona ma być jedyna w swoim rodzaju, ona jako jedyna ma widzieć przyszłość, co w sumie i tak nie ma sensu, bo Ezekiel też widzi przyszłość, no ale szczegół. No to jeszcze jestem w stanie to zrozumieć, ale mam wrażenie, że te bohaterki nie zyskują tych mocy normalnie, tak jak teraz widzimy, w sensie to, co widzimy w ramach tych wstawek, bo po prostu trzeba byłoby tłumaczyć, że te pająki to w sumie dają zdolności randomowo i może wam się udać, ale może wam się nie udać, ale w sumie wszystkie osoby będące w tym klanie, czy nie wiem, kulcie tych wszystkich pająków, to mają takie same zdolności.
Jakby, nie wiem, w ogóle inna kwestia to jest ten kult, bo ten kult też jest zabawny, bo ten kult się pojawia tylko i wyłącznie po to, żeby uzdrowić matkę Cassandry, która jakby na samym początku ma zginąć i oczywiście ta bohaterka jest w ciąży tylko dlatego, żeby potem nasza bohaterka zyskała zdolności i tak dalej. Zresztą też zaraz wytłumaczę, bo to też jest bardzo interesująca kwestia. Natomiast ten kult się pojawia na samym początku, nadaje specjalne zdolności matce Cassandry, a właściwie daje jej tylko przeżyć, żeby urodziła Cassandrę i żeby Cassandra miała te specjalne zdolności. I ten klan właściwie już w ogóle się nie pojawia, a kiedy główny bohater tego klanu, czyli ten jakby, nie wiem, przywódca czy coś, na samym początku mówi, że ja będę czekał, aż Cassandra przyjdzie po odpowiedzi. I potem się pojawia, stojąc w, normalnie w koszuli, pomimo tego, że wcześniej był w jakiejś specjalnej zbroi, czy w jakichś specjalnych sidłach. Nie wiem nawet jak to wytłumaczyć, ale był sobie w jakimś czymś. Tak normalnie teraz sobie siedzi w koszuli i w sumie odwala motyw doktora Strange'a, gdzie wrzuca duszę Cassandry do jeziora i ona tam widzi retrospekcję ze swoją matką i potem wychodzi i mówi: ej, fajny jesteś, spoko. I w sumie w ogóle nie widzimy dalej tego kultu, nie wiemy, o co chodzi z tym kultem, nie wiemy, po co on tam był, nie, nie wiemy tak naprawdę nic, a scenarzyści mają to gdzieś, bo nie chce im się tego tłumaczyć, bo jakby mieli to tłumaczyć, to wyszłoby, że są błędy, a jak tego nie wytłumaczą, to może ktoś na TikToku zrobi dobrą teorię, która wytłumaczy to wszystko i zrobi robotę za nich. No, tak wygląda cały mistycyzm w tym filmie. Zwalniając chwilę tempo, pogadajmy o fabule, a konkretnie o jej strukturze, bo wieje tutaj nudą. Ogólnie całość skupia się na trzech ucieczkach, a pomiędzy tym są dialogi, gadają o tym, jakie mają tutaj ambicje, jakie mają powody. No ale w gruncie rzeczy to jest motyw, że Ezekiel wchodzi i ma ich zabić, ale Cassandra ich ratuje i to się powtarza trzy razy, tylko że trzeci raz to już jest wielka finałowa walka, kiedy to Cassandra właściwie decyduje o wszystkim i to ona jakby ma przewagę nad Ezekielem. No bo mamy tą scenę w metro, którą widzimy na samym początku w zwiastunie, potem, znaczy może już nawet, nawet to nie jest początek, to jest dobra czterdziesta minuta, kiedy oni się dopiero spotykają, no ale mamy tą scenę w metrze, potem mamy tą scenę w restauracji, a na końcu mamy tą scenę w tym takim magazynie, gdzie oczywiście musi być ciemno. Natomiast sama struktura jest bardzo nudna i ogółem ten film strasznie się dłuży. On trwa dwie godziny, ale czuć, jakby trwał ze spokojem dwie i pół. I większość z tych wydarzeń jest po prostu taka monotonna, tam się nic nie dzieje, a nawet jak już się dzieje, to o ile jest to ten mistycyzm i tak dalej, to to jeszcze potrafi bawić. Tak już niestety, kiedy wchodzą jakieś dialogi, gdzie nasze bohaterki muszą mówić, jak to ich życie było smutne, no to jest po prostu nudne. Ten film się dłuży w takich momentach i trochę szkoda, że nadal stoimy w takim rozkroku pomiędzy tym, że chcemy być guilty pleasure, a tym, że chcemy być filmem, który stara się opowiadać trudne tematy, przez co to wszystko jest takie...
No niestety to nie wyszło. Dobra, czas przejść do wątku, który chyba mnie nawet boli w tym filmie, czyli Ezekiel. Ogółem, jeżeli wiecie albo nie, to Ezekiel jest to postać, która pojawiła się w ranie Straczyńskiego ze Spider-Manem i jest to naprawdę ciekawy charakter, który w ogóle nie przypomina tego, co widzimy tutaj i dlatego idźcie czytać Spidermana Straczyńskiego, bo to jest naprawdę dobry komiks, a to, co tutaj jest, to jest tragedia. Ogółem tutaj Ezekiel to jest po prostu bohater, który w sumie przyszedł, znaleźli dla niego pająka, on wszystkich zastrzelił, bierze sobie pająka, żyje sobie tam wiecznie, jest fajnie, ale w sumie to nagle się okazuje, w sensie od dawna się widzi, że ma wizję, znaczy ma wizję ziomuś, że go zabiją i on stara się znaleźć te postaci. I teraz uwaga, koleś ma sny o tym, że trzy zamaskowane postaci go zamordują, z czego, uwaga, jedna postać ma maskę z wyciętymi oczami, no ale mimo wszystko ma maskę, która dość sporo zakrywa. Inna ma maskę z takimi goglami, a inna to nawet nie wiem, ale to już szczegół. W każdym razie każda z nich jest zamaskowana, a on widzi to tylko w ramach swoich snów. No więc co w związku z tym można zrobić? Ano można wykraść sprzęt z jakiejś agencji bezpieczeństwa, który działa na takiej zasadzie, że skanuje wszystkie kamery, jakie są w danym mieście i sprawdza twarze. No ale uwaga, nasz bohater zrobił dokładne rysopisy twarzy tych bohaterek, które widzi, a następnie program w jakiś sposób wymazał te części maski i jest w stanie od razu dopasować do twarzy. I teraz uwaga, film jest osadzony w roku dwa tysiące trzecim albo dwa tysiące drugim, gdzie większość kamer ulicznych powinna być w tragicznej jakości. Pomijam aspekt tego, że ten sprzęt do zrobienia naprawdę dobrego rysopisu twarzy też ma naprawdę wymagania, a już szczególnie, żeby wyjąć jeszcze te maski i jeszcze, żeby je postarzyć czy odmłodzić. Ja naprawdę nie wiem, dlaczego twórcy osadzili to w takim okresie czasu, kiedy chcieli zrobić takie zabawki. Już jakby pomijam ten aspekt tego, że ma być ten program szukający kamer, no bo okej, to jest jakaś agencja bezpieczeństwa, to jest jakiś prototyp, może ktoś to zniszczył, albo no nie wiem, jest to używane, ale my o tym nie wiemy, okej. Jestem w stanie to zaakceptować, ale serio, jakby on dostał tylko ten program, a te wszystkie pozostałe aspekty i w ogóle jakby no, no nie da się jakby pokonać ograniczeń kamer ulicznych. A kamery uliczne w tamtym czasie musiały być tragiczne. To jest rok dwa tysiące trzeci. Czego my oczekujemy? Już w ogóle pomijając, że on mówi, że skanuje wszystkie urządzenia, jakie są w mieście. To co on jakby skanuje Nokia trzy czy siedem, na pewno z tej, znaczy nie wiem, trzy, trzy, jeden, zero, nie, nie wiem jakie tam były Nokie w ogóle, ale no kurde, jakie on Nokie skanuje? W sensie co on z tych Nokii się włamuje do aparatów i o, tutaj tu, tu się piksele tak składają, że to będzie ta bohaterka.
Jezu, naprawdę? Jakby naprawdę to jest straszne. No i też jego motywacje są oczywiście słabe, no bo ma być ten bohater, który w sumie chce swoje bogactwo, ale my nawet nie wiemy, czy on jest jakoś ultra bogaty. Jakby jedyne, co widzimy, to jego apartament w wieżowcu na wysokim piętrze, ale w sumie to jest to dość skromny apartament, gdzie jedyne co ma, to jest duże akwarium na swojego pająka i dodatkowo ma jakieś dziesięć komputerów, przy których siedzi jego jakaś współpracownica i cały czas szuka tych bohaterek, których jakby, które Ezekiel chce zabić. Ale reszta pokoju jest bardzo pusta, więc ja nie wiem, czy Ezekiel dorobił się majątku, czy po prostu nie stać go na meble. Nie wiem. Naprawdę nie jest to fajne, szczególnie że wzięto nazwę Ezekiela. Jakby wzięli jakiegokolwiek randomowego gościa i nazwali go Andrzej, spoko. Jakby to był Andrzej, to bym nie narzekał. Ale naprawdę, no nie marnujmy Ezekiela, nie, jakby nie twórzmy takich konotacji, że nagle ludzie będą myśleć, o dobra, Ezekiel, znam go z Madame Web, czyli będzie tragedia. No, na, no jakby po co? Już zostawmy Ezekiela w spokoju, a jak chcemy go zrobić, to zróbmy go w jakikolwiek sposób, żeby faktycznie był on podobny do tego, co widzimy w komiksie, albo przynajmniej miał jego charakter był jakkolwiek zbliżony. No ale nie, walnijmy Ezekiela w stroju pająka i tyle. Inny aspekt, który zacząłem wcześniej, ale chcę go rozwinąć dopiero teraz, to to, że na samym końcu filmu Cassandra traci wzrok. Jakby to było do przewidzenia, jakby każdy, kto zna komiksy, kojarzy, że ta postać jest niewidoma w ramach komiksów i tutaj musiało być to samo. Jest to jednak o tyle kuriozalne, że właściwie dzieje się to na końcu filmu, kiedy nasza bohaterka już doskonale ogarnia swoją umiejętność przewidywania przyszłości i dokładnie wie, w których momentach co spadnie jej na twarz. W sensie dosłownie jest w stanie przewidzieć każdą możliwą rakietę, fajerwerkę i wszystko, ale kiedy wpada do wody, to nie jest w stanie się zasłonić przed pociskiem, który idealnie leci jej w oczy. No i od tego traci wzrok. I teraz jakby pomijam aspekt tego, jak zostało to śmiesznie wykonane, no bo okej, no jakby będąc w wodzie mogła nie przewidzieć tego, co się stanie, jakby jest to scenariusz, który ma sens, okej, w sensie da się to jakoś wyjaśnić. Natomiast jedyne, co widzimy dalej z tym wszystkim, to to, że Cassandra w sumie jakby jest już niewidoma oficjalnie, ma opaskę na oczach i nagle jakby bohaterki do niej przychodzą i mówią, czy ty widziałaś naszą przyszłość? A ona, tak, widziałam, będziecie niesamowitymi bohaterkami. No i dzieją się te sceny, o których mówiłem już wcześniej, że tutaj nasze drugoplanowe bohaterki nagle muszą stanąć na czele walki z przestępczością i tak dalej. Natomiast co jest najistotniejsze, Cassandra wcale nie zamierza przestać walczyć fizycznie i to nie jest tak, że ona na przykład, nie wiem, będzie teraz postacią, która będzie w domu nadzorować, co się będzie działo, widzi te wszystkie warianty przyszłości, mówi konkretnie komu, co ma robić i tak dalej. Nie. Okazuje się, że ona jest w stanie wytworzyć jakąś duchową postać i w ramach tej duchowej postaci dalej będzie fizycznie walczyć z innymi postaciami, no ale jej główna postać będzie sobie siedzieć w domku na wózku. Jezus Maria, to jest naprawdę źle napisany wątek, a właściwie bardzo dziwnie napisany wątek. I ja już nawet nie wiem, co na tym etapie mówić. Jest kilka jeszcze głupotek, takich naprawdę małych, o których chcę wspomnieć. Po pierwsze, mamy początek filmu, który już wspomniałem, czyli to, że matka Cassandry jest w ciąży, przyjeżdża do Amazonki, e, no bo szuka tego pająka. I wokół tego ma być wielka tajemnica, dlaczego ona przyjechała. No i jakby najpierw widzimy całą tę scenę, kiedy jest ta matka, ona szuka tego pająka, jest Ezekiel, Ezekiel morduje wszystkich, między innymi morduje też tą matkę i tak dalej. I to jest nam pokazane na samym początku, właściwie po nic, właściwie tylko po to, żeby ten jeden facet, o którym już wspomniałem z kultu, przyszedł i powiedział, to ja będę czekał, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania, jakie zrodzą się w Cassandrze. I potem Cassandra przychodzi i widzimy znowu te same sceny, które widzieliśmy na samym początku filmu, tylko teraz pojawia się w nich Cassandra, która przez dziewięćdziesiąt procent nic nie robi, a potem nagle pojawia się zupełnie nowa scena, gdzie dowiadujemy się, że Cassandra miała się uchodzić, urodzić jako niepełnosprawna i dlatego jakby jej matka postanowiła z tym walczyć i postanowiła znaleźć tego pająka. I wtedy faktycznie ma to sens, no bo okej, jakby widzimy, że nasza bohaterka czegoś się dowiaduje, my dowiadujemy się czegoś nowego, no i na końcu nasza bohaterka musi się przytulić z matką i powiedzieć, że dziękuję ci, że szukałaś, że ryzykowałaś, miałam złe mniemanie o tobie. I to mógł być nawet ciekawy wątek, gdyby nie to, że jest to poprzedzone retrospekcjami, które już widzieliśmy. Jakby ja wiem, że ten film trwa dwie godziny, a czuć jakby trwał trzy godziny, ale ja pamiętam to, że na początku widziałem te sceny. Serio, nie trzeba mi tego powtarzać. Tak samo jak sama zdolność Cassandry jest bardzo dziwnie realizowana, bo tak naprawdę widzimy tysiąc różnych wizji, które się przeplatają, które się powtarzają. Czasem widzimy różne sceny kilka razy i to jest tak, że jakby okej, rozumiem, takie są jej zdolności, ale my to widzimy kilkukrotnie, zanim nasza bohaterka zdaje sobie sprawę, że taka jest jej zdolność. To jest dramat po prostu.
I drugą taką głupotką jest to, że mamy wielkie zapowiedzi konkretnej tajemnicy, co połączyło nasze bohaterki, że one postanowiły być razem, w sensie, że muszą być zjednoczone. I jakby ja nie wiem, o jaką tajemnicę chodzi ludziom od marketingu, bo teraz tak, jeżeli chodzi o to, że dlaczego one się zjednoczyły, no jednoczą się dlatego, że w sumie to Ezekiel chce je wszystkie zabić i to jest ich wspólny cel i w sumie przez to, że chce je zabić, to one się jednoczą. Czy mają jakiś punkt wspólny? Z tego co rozumiem, to żadne z nich nie ma dobrych relacji z rodzicami i to jest ich jedyny punkt wspólny, ale czy to powoduje, że nagle trzeba o tym jakoś znacznie mówić i to je łączy? No nie wiem. A inna kwestia to to, że teoretycznie każda z postaci ma być jakoś powiązana z Cassandrą, ale to też w sumie scenarzystom nie wyszło, bo całe ich powiązanie polega na tym, że jedna laska widzi ją w szpitalu, inna laska blokuje ją, kiedy jedzie karetką i pokazuje jej faka i to wszystko, a inna laska mieszka w tym samym budynku z Cassandrą. I to jest dosłownie wszystko, co je łączy. Ja nie wiem, o jaką tajemni- o jakiej tajemnicy oni mówią, o co im chodzi, ale mówią. Jakby... Nie, nie wiem, naprawdę, ja chciałbym się dowiedzieć. Ja widziałem ten film, ja teraz, ja wracając z kina słyszałem w radiu, że odkryj wielką tajemnicę. I ja sobie zadałem pytanie, jaką tajemnicę? Ja nie wiem, ja może powinienem drugi raz ten film obejrzeć, bo ja nie widziałem tej tajemnicy. Smutne to jest, po prostu smutne. I w ten oto magiczny sposób dotrwaliśmy do końca mojej listy. Na pewno coś się jeszcze znajdzie. Na pewno jest jeszcze kilka motywów, o których należało porozmawiać. Ale ja już nie chcę. Dla mnie to już wystarczy. Ja już uważam, że zrobiłem swoją robotę. Mam nadzieję, że ci, którzy tego filmu nie widzieli, zrozumieli, co się w tym filmie dzieje i są zadowoleni. Natomiast ci, którzy obejrzeli ten film, naśmiewali się z tego, co zobaczyli i jakby poukładali sobie to w głowie, a może też uwierzyli, że faktycznie na tym filmie byli i że naprawdę było to tak złe, jak oni to dostrzegali. W każdym razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Tyle wystarczy. Tyle wystarczy o tym filmie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.